Nie, bo co jest? Dobre pytanie. Graliśmy w to już. No, jest bonus! Za czwórkę, wow, tak? To jest bonus? Tak, to jest kurwa bonus. Wow! Wreszcie, wreszcie, wow! Kurwa, grze, grze, grzeso, ban, tak? Taki miałem, tak, no tak, tak. Dawaj środek, okej, to dla ciebie. Tu, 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 tu. Jest! Jest to chyba pierdolnie, co czy nie? Ło, kurwa, ile to jest siana, dobra. Ho, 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 ho. Dobra, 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 ale pierdolnęło, nie wiem ile to jest, kurwa. Ło, kurwa! Nie wiem ile to jest, kurwa, pieniędzy, ale jest bardzo, kurwa, dobrze. Dwa tysiące, dwa i pół K? O, dobra, wracamy do gry, kurwa! Wa! Tak, bo jest moneta za dziesięć. O, dobrze. O, dobrze, o, jak dobrze. Grzesiu, bo rozumiem, że Grzesiu, ale tu Grzesiu polecił. Bardzo ładnie i tym oto sposobem wróciliśmy do gry. Dwa, dwa i pół koła, po, po, po!